Widzisz?
Mhm.
Przypinam sobie szpilką, żeby mi się za bardzo nie przesuwało. I teraz zawijam. Widzisz?
Mhm.
Pod palcami ja bynajmniej wyczuwam to, że materiał, czy tamten jest płasko, czy on jest zawinięty.
Okej.
Nie wiem jak ktoś, ale ja tak. I widzisz, tylko że ja sobie robię w taki sposób. Ja nigdy inaczej nie szyłam i teraz to jest na tym, tu muszę podnieść stopkę, tutaj muszę tak o troszkę przymarszczyć. I to tylko z tym jest, z tym zaokrągleniem jest zabawa. Widzisz?
Z tymi łukami.
Tak. Z tym jest największa zabawa, bo to trzeba zrobić na okrągło.
I dlatego ta zawijająca stopka mogłaby się przydać.
Tak, tylko że wtedy nie może być tak dużo materiału ucięte.
Okej.
Widzisz, ja dojeżdżam do pewnego momentu, sobie wbijam igłę do samego końca.
Mhm.
Bo... A, to muszę tam dać dalej. I teraz muszę podnieść, znowu odwrócić i to z powrotem tam wepchać. Widzisz? Nie wiem, czy ty to widzisz.
Tak, teraz widzę.
Wezmę te nożyczki. O, mam takie malutkie. O. O i teraz nie udało mi się, widzisz? <laughs> Uciekło. To jest właśnie to, że to nie jest akurat dobra stopka, a ja do tej maszyny nie mam innej stopki. Może można będzie dokupić gdzieś, ale nie mam. Wiesz?
Mhm. Poszukamy w internecie.
Może i mają.
Podpytam Celinkę, jaką ma maszynę i gdzie kupiła, może akurat.
W tamtej było. W tamtej było kompletne. A w tej nie ma, widzisz? To jest zabawa tylko tu. To już mi nie będzie potrzebne. Ja najwięcej zabawy masz z tym. O.
O, nie złapało mi, widzisz?
Widzę.
Zjechało. No to ja zaraz to poprawię. Moment. Nie wiem, czy ten mi się uda, dziecko, wiesz? O, muszę sobie lampkę dać, bo ja jestem ślepa. Co się śmiejesz? No jestem ślepa, no i... Oho, igła mi pójdzie. Coś nie tak zrobiłam. Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Akurat dzisiaj uczyłam nowe. Spokojnie, bo ja musiałam w ten sposób, bo inaczej ja sobie nie poradzę z tym. O. Teraz mogę szpilkę zabrać. Za późno tam. Okej. No i teraz już mi nie wychodzi. Już nie, nie, nie. Jest... Nie, nie, dziecko, będziemy dochodzić do tego, ja w tym miejscu się <laughs> zaczynam wkurzać. W tym miejscu się zaczynam wkurzać. No nie, no nie wkurzać, tylko że po prostu...
Coś zaczyna nie wychodzić.
No akurat teraz mi zaczyna nie wychodzić. No i tak to jest. Ale i tak zrobię ci szybciej niż...
Niż byśmy ręcznie szyły.
To jest to, że... Ja już nie mam takich rąk zgrabnych do takich małych rzeczy. Wiesz? O, co się śmiejesz?
Nic, bo moim zdaniem dalej są zgrabne, więc...
Dobra, dobra. Słonie. O, już wzięło inaczej nitkę. Widzisz? Musisz przerwać do końca. Jak jest ten... Nie wiem.
No, już mam. Już cię mam.
Masz?
Mam.
To ja tu muszę troszeczkę odciąć. O.
Okej.
I to trzeba odciąć i ten o pod spodem trzeba wyciąć. Widzisz?
Tak.
Bo inaczej to nie zajdzie.
Będzie za grubo.
Nie, wyjdzie ci na tą stronę.
Okej, dobra.
Wiesz?
Mhm.
Dlatego ja musiałam to przerwać, bo mi nie wychodziło.
Tak jest.
I jeszcze na dodatek mi się splątała nitka. Jak na złość. Ok. Dlatego ja nie lubię szpilką przyczepiać. O, widzisz, tutaj jest. Nie wiem czego. To jest to, że mi zahacza ząbki, mi zahacza pod spodem. Wiesz?
Mhm.
Ale i tak jest dużo szybciej niż ręcznie i tak. Ja bym to zrobiła tym. Z fastrygą to jest wtedy. Ty nie wiesz, o czym mówię.
Nie do końca jestem pewna, czym była fastryga.
Wiesz czym?
Coś mi kiedyś tłumaczyłaś.
Może by było szybciej. Tylko później by trzeba było te nitki. To się bardzo luźno robi, wiesz?
Mhm.
Kiedyś tak się robiło właśnie. Najpierw fastryga.
A, że w sensie ręcznie gdzieś parę razy złapać.
Zaraz ci wytłumaczę. Bo ja sobie to tak poradzę pomału, nie?
Mhm.
Ale jak się pierwszy raz robi, albo ktoś się uczy, to jest dużo lepiej z fastrygą.
Okej.
I fastrygę jest szybciej zrobić. Bo zaraz ci pokażę, o co chodzi.
Okej.
Widzisz to serduszko?
Widzę, piękne jest.
Piękne.
No.
<laughs> A się wkurzałam. Popatrz się. Masz fastrygę. To jest coś takiego. Bierzesz igłę. Musiał wziąć igłę.